Prosiłam o ładowarkę. Powiedziałam, że się nie znam do takiego telefonu. A on powiedział, że dobrze. I nawet tego nie przyniósł, tylko tam coś napisał. I ja z tym poszłam do kasy. No, ja wierzyłam, że w takim sklepie to nie mogą człowieka oszukać.
Seniorzy ufają, że jeśli po, e, sami są w porządku, to po drugiej stronie również jest osoba, która chce dla nich dobrze i chce ten produkt im sprzedać e, po cenie, e, okazjonalnie, e, no i przede wszystkim nie chce ich oszukać.
Pokazałam, jaki mam telefon. Pan powiedział, że dobrze. Poszedł, znaczy dał mi karteczkę, z którą miałam się zgłosić do kasy. Jeszcze się zapytałam, mówię, proszę pana, a dlaczego ta ładowarka to taka jest droga? Jak się chce, żeby dobrze ładowało, to trzeba dużo płacić.
Seniorzy po prostu liczą każdy grosz, tak? I, i gdzieś jak coś się po, pokazuje w, pod hasłem promocji, myślą, że po prostu to faktycznie jest okazja.
A ten facet, który właśnie mi to wypisywał, idzie, niesie tą ładowarkę z tym kartoniku i szczotkę taką do ubrań. No to ja odeszłam od tego i mu daję ten paragon i mówi, że paragon to jest dla pani, a tu jeszcze od nas w gratisie jest szczotka do ubrań. Ja mówię, mi jest niepotrzebna, bo ja mam ze trzy takie w domu. Co, nie chce pani gratisu? No dobra, no jak jest, to wzięłam.
Miałam taki przypadek raz, ale to już kilka lat temu, gdzie też bym nie pomyślała, że mnie ktoś nabierze. Zadzwonili z telekomunikacji, niby, że płacę małe rachunki za y, telefon i mi obniżą abonament. Y, na, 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 na męża był telefon, y, więc y, no, czy jest mąż w domu, PESEL, wszystko. I tak szli mocno, że ja wszystko podałam. I podałam y, numer dowodu męża, i podałam PESEL, i wszystko podałam. Po czym po rozmowie z mężem mówię, że coś mi się to nie podoba, więc chciałam oddzwonić, odwołać y, transakcję, tak? I już było zastrzeżone, nikt nie odbierał.
Umowy telekomunikacyjne również podpisujemy na odległość, ale jeśli się w porę jakby ockniemy, że tego nie chcieliśmy, no to w umowie na odległość mamy te czternaście dni na odstąpienie. Gorzej jest, gdy idziemy do salonu stacjonarnie i właśnie taki senior tutaj zdecyduje się na przedłużenie jakiegoś abonamentu czy na jakąś dodatkową ofertę, no to to odstąpienie już potem jest no, praktycznie niemożliwe, tak? No, bardzo ciężko to jest udowodnić, że, że ktoś tam był nieświadomy tego, co podpisał.
Na szczęście nie przyszło żadne y, później powiadomienie, że y, umowa nie przyszła. Ale byłam tak święcie przekonana, że to jest, y, no to pani, aha, no to pani poda numer rachunku, pani płaci małe rachunki, można się tak wkręcić. Mimo że wiedziałam, znałam sprawy, bo <laughs> Pracowałam w policji.
Telefony owszem, również, bo zawsze mi przypominają, że ja się gdzieś zarejestrowałem i oni wracają, żeby mi pomóc. Pomóc mi, no i zawsze rezygnuję z tej pomocy. Zostawiam na spam albo blokuję, ale to z drugiego telefonu za chwilę zadzwonią.
Seniorzy są tutaj główną w sumie grupą e, mieszkańców, którzy zgłaszają się do Rzecznika Konsumentów, e, ponieważ e, są taką najsłabszą e, grupą konsumencką, która e, no nie bardzo sobie jeszcze radzi z nowoczesnymi technologa- technologiami e, i gdzieś e, potrzebują jednak tej pomocy i, i, i tutaj do, do nas przychodzą. Problemy ich najczęściej dotyczą usług telekomunikacyjnych obecnie, tak mi się wydaje, oraz umów zawieranych przez telefon. Często no, senior nie ma odpowiednich okularów, nie jest w stanie wszystkiego tak szybko przeczytać i ufa tej drugiej osobie, że, że no, nic tam takiego nie będzie, czego on nie chciał.
Pojechałam do domu, wyjęłam okulary do czytania i zaczęłam czytać. Wałek dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Przecież ja tego wałka nie kupowałam, bo nie chciałam. Jakieś tam coś do czyszczenia czy coś smartfonów jest i ten. Nie dostałam tego w ogóle.
Minął już trochę, wydaje mi się, czas prezentacji, czyli tych pokazów, gdzie seniorzy najczęściej zostali zapraszani na poczęstunek. Wabikiem były gratisy na przykład. No i wychodzili ze sprzętami wartości kilkunastu tysięcy, które no, w większości nie są im potrzebne, bo to były jakieś no, przedmioty gospodarstwa domowego, ale i fotele masujące. Często te przedmioty były kupowane w kredycie. Myślę, że już ten czas troszkę minął, już to się uspokoiło, no ale teraz te formy telefoniczne są jakby jak najczęściej, bardzo często powielane i, i gdzieś nasi seniorzy skierniewiccy się na to niestety łapią.
Kiedyś, jakieś trzy lata temu, to, to miałem nagminnie takie, do Skierniewic przyjeżdża ekipa, która będzie reklamować dobrodziejstwa, opowiadać o różnych rzeczach. I wystarczy się zgłosić, dostanie się nagrodę i tego. Ale od jakichś chyba dwóch i pół, trzech lat to ja już takich telefonów nie mam.
Jak mieszkałam w Kanadzie, to zadzwoniono do mnie. Ktoś się podszywał za mojego syna. Ale ja od razu poznałam i po prostu tak prowadziłam rozmowę, że ten ktoś był pod koniec bardzo zdziwiony, bo ja przytakiwałam. Imienia nie, nie, nie powiedziałam mojego syna i no zorientował się, że, że nie, ze mną nie, nie wygra.
Dziewczyna zawołała tam Małgosię czy jakąś, żeby wyszła do mnie, bo pani chce z kierownikiem. Nie wiem, czy to był kierownik, czy raczej chyba nie.
I pyta się, o co chodzi. Mówię, proszę panią, kupowałam tu u was ładowarkę. Mam dopisaną do ładowarki jeszcze jakąś szczotkę i jeszcze jakieś badziewie, którego ja tego nie dostałam, bo szczotkę, mówię, dostałam. To po prostu zostałam okradziona przez waszego pracownika. Szczotkę dostałam, ale tej drugiej rzeczy za dziewięć złotych przeszło nie dostałam. Więc nie wiem, co, o co tu chodzi. No dobrze, to wie pani, już nie będę na kartę pani zwracać, tylko pani oddam pieniądze, a ja sobie z nim porozmawiam. No i szybciutko wyjęła dwadzieścia złotych i mi dała.
Miałam nawet es em es-a takiego właśnie z dziwnego, z dziwną informacją, że e, pisze córka do mnie, że e, cześć mama, to jest mój nowy telefon, napisz czy odpisz mi na Messengerze. E, ja wiedziałam już, że takie es em esy rozsyłają, bo już to kilka lat temu już też miałam taki podobny przypadek. E, I odesłałam do C E R T u.
Na odstąpienie od umowy mamy czternaście dni. Jeśli przedsiębior-, przedsiębiorca poda, mamy te dane przedsiębiorcy, to proces jest dosyć szybki. Po prostu trzeba w tym, w tym czasie, w tym terminie ten, tą odstąpienie od umowy złożyć, odesłać przesyłkę i, i na zazwyczaj te pieniądze do nas wracają. No gorzej, jeśli trafimy po prostu na oszustów, tak? Gdzie, gdzie ten adres nie jest podany, nie wiemy, do kogo się zwrócić.
Jeśli y, ktoś dużo ma informacji na ten temat, to raczej nie powinien się nabrać. Bo wydaje mi się, że one są takie, że można ich po prostu rozpoznać, że, że to jest coś nie tak z tą informacją. Ale to tylko mi się tak wydaje.
No jak tak można kogoś oszukiwać? Dlatego, że ktoś jest starszy, czy nie widzi, czy coś. No ja akurat się dopatrzyłam.